Siemanko, witam w food vlogu. Zobaczymy sobie, co dzisiaj będę jeść w ciągu dnia. Zaczynamy od śniadania. Śniadanie na słodko. Zielone naleśniki z nowych jadłospisów dla zabieganych z niskim indeksem glikemicznym, który znajdziesz klikając w link w opisie pod tym filmem. A my zabieramy się za naleśniory. Okej, więc tutaj jesteśmy. Naleśniki zielone, naleśniki szpinakowe z owockami, z waniliowym skyrem. Jeśli nie macie skieru waniliowego, możecie sobie po prostu kupić zwykły, naturalny, dodać do tego ekstrakt waniliowy i trochę ksylitolu, żeby było delikatnie słodkie. I super ekstra naleśniczki. Okej, czas na drugie śniadanie. Drugie śniadanie będzie też na słodko. Mam ochotę na coś prostego, więc Naprawdę proste, wystarczy tylko pieczywo, masło orzechowe. Ja używam masła migdałowego z Primaviki, bo lubię sobie urozmaicać dietę pod każdym względem, czyli na przykład właśnie różnego rodzaju masła orzechowe, żeby dostarczyć sobie różnych wartości odżywczych z różnych produktów. Zostało mi też pół banana i go po prostu sobie zjem dodatkowo do tego posiłku. No i do tego kawusia. Czas na obiad! Na obiad robimy dzisiaj odgrzewane rzeczy. Odgrzewane to znaczy, że wczoraj zrobiłam już część obiadu. Teraz będę kroić tofu, bo obiad będzie z krewetkami lub z tofu. Dla mnie z krewetkami, dla Arka z tofu, bo Arek nie lubi krewetek. I co? Tofu używam takie zamarynowane tofu chili. Daję pół opakowania dla Arka, bo wczoraj zjadł jedno pół, a dla mnie jest trochę krewetek, już są usmażone. Do tego wlatuje nam taka surówka z ogórkiem. To jest ogólnie przepis z e-booka Gotuj Pysznie i Prosto 2.0. Jest takie danie, krewetki z ryżem i z ogórkiem, więc jest ryż, są krewetki, no i taka surówka z ogórkiem. Wszystkie składniki do przygotowania tego dania napiszę Wam w opisie pod tym filmem. A my sobie zrobimy taki mały zamiennik właśnie z tym tofu, co też nie będzie skomplikowane, wystarczy tylko pokroić tofu i usmażyć na oleju rzepakowym lub na oliwie z oliwek. I obiad jest gotowy. Obiad tutaj mam trochę mało tych krewetek, bo delikatnie sobie je jeszcze podsmażyłam i mi się zmniejszyły. Nieważne. Pogadajmy sobie o węglowodanach w diecie. Bardzo często teraz słyszę, zresztą w sumie całe życie to słyszę, że węglowodany są niezdrowe, ale z drugiej strony to słyszymy, że węglowodany są zdrowe. No i zawsze w świecie dietetyki jest mnóstwo obozów. Jedni mówią, że to jest dobre, inni mówią, że to jest niedobre, to drugie jest dobre i wszyscy się tak Tutaj plączą. Co jest dobre? Czy węglowodany są dobre? Tak, węglowodany są dobre. Mega często właśnie słyszę, że jakaś kasza, jakiś ryż, jakiś makaron to jest pasza dla zwierząt i ja tego nie będę jeść. Ale dlaczego tak uważasz? Przecież to są odżywcze produkty. Węglowodany są mega ważne. Węglowodany to jest główne źródło energii dla naszego organizmu, dla naszego mózgu, dla pracy naszej wątroby, dla całego naszego ciała. Więc przestańmy się bać węglowodanów, przestańmy je wykluczać. Węglowodany w naszym talerzu powinny właśnie zajmować około 50% miejsca. Złożone węglowodany, niezłożone węglowodany, jakiekolwiek węglowodany, może być ryż biały, ryż basmati, ryż brązowy, pieczywo, makaron, ciemny, biały, ze strączków. Co tam jeszcze sobie tylko wymarzysz, naleśniki, kasza, anything you want. Pamiętaj o tym, że węglowodany to nie jest źródło tylko i wyłącznie cukru. Węglowodany złożone, czyli właśnie jakieś ryże, kasze, pieczywo, to są złożone węglowodany, one mają niski indeks glikemiczny, pozwalają nam zachować sytość na dłużej. Dzięki nim możemy sprawnie funkcjonować i są niezbędnym elementem prawidłowo zbilansowanej diety, więc pamiętaj o zdrowym podejściu, pamiętaj o tym, żeby nie wykluczać węglowodanów, bo też co Ci da wykluczenie węglowodanów w trakcie tygodnia, od poniedziałku do piątku będziesz na diecie, a w weekend przestaniesz wykluczać węglowodany, bo zaczniesz jeść ciasta i na przykład Twoja dieta keto, którą trzymasz w tygodniu, w weekend nie będzie zachowana. Jaki jest wtedy sens stosowania takiej diety, skoro sobie wychodzisz z tej ketozy tak naprawdę wtedy, kiedy tylko Ci się to podoba? Ja proponuję zawsze zdrowe podejście do wszystkiego, czyli jedzmy węglowodany, kiedy tylko mamy ochotę, czyli najlepiej do każdego posiłku, tak żeby wszystkie posiłki były zbilansowane i zawierały nie tylko węglowodany, ale również białka i tłuszcze. Ja czekam na chłopaków i zaraz idziemy jeść. O, tutaj jest jakiś sos. Tutaj jest fajny ogórek marynowany, ryż, czyli źródło węglowodanów, około 100 gramów na porcję i krewetki jako źródło białka. A tutaj podobny zestaw, tylko że zamiast krewetek mamy tofu chili. Opa! Właśnie wróciliśmy z Arielem ze spacerku i będziemy przygotowywać kolację, nie? Dzisiaj na kolację zrobimy sobie pieczoną dynię, aczkolwiek Ariel już trzyma w ręce ser. Pokażesz ser? Pokaż ser. Ser! Super! Brawo!
Okej, to jest cały dzień jedzenia ze mną. Wszystkie ilości składników do podanych dań znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zapraszam do przetestowania, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli podobał Ci się film i podobają Ci się ogólnie moje filmy, to pamiętaj, żeby zawsze zostawić łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku, a ja idę jeść tą sałatkę.